Hej, witam Was bardzo serdecznie w moim kolejnym filmie. Dziś przychodzę do Was z kolejnym już haulem. E, dzisiejszy haul będzie, słuchajcie, głównie e, ciuchy i ciuchy i jakieś tam po prostu e, dodatki, trochę torebek. Zacznę właśnie od torebki i od sklepu sheinside lub Shein. Oni teraz zmienili tą nazwę na Shein. I e, torebką z tego właśnie sklepu jest ta oto przepiękna, słuchajcie, torebeczka. Ona trochę żałuję, że jest tak mała, fajnie, bo jakby była po prostu większa. Jest to taki e, biały kufer. Z boku ma taką przepiękną e, aplikację. Nie wiem, można, może można by to było sobie tutaj, ale to sobie tak po prostu tutaj e, z boku, wiecie, wisi jako taki dodatek. I to jest taka torebka dwa w jednym, bo w, to w, w zestawie z tą torebką jest taka dodatkowo torebka. Bardzo maniunia e, torebka, taka maniunia torebeczka, która tutaj ma w środku zamek, żeby sobie ją tak nosić. E, ten zestaw chyba kosztuje czterdzieści dolarów i w tej cenie są dwie torebki, także naprawdę bardzo fajny deal, bardzo ładne. E, są białe, naprawdę białe, nie, nie jest to złamana biel. Ta dodatkowo również ma pasek. I w środku ma, wiecie, takie wyszycie czarne i standardowo dwie kieszonki. Bardzo mi się póki co podoba, szkoda właśnie tylko mówię, że nie jest większa. To to jest ta pierwsza rzecz z Shein. Kolejne dwie rzeczy jeans, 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 jeans. Pierwszą rzeczą jest, słuchajcie, spódniczka na szelkach. W ten sposób wygląda. Tutaj jest tak, ma szeleczki, to jest taka, wiecie, ona jest tutaj odcinana pod biustem. Bardzo fajnie, ładnie się prezentuje, ma kieszonki tutaj, także yy, naprawdę fajnie wygląda. I ja wstawię Wam również link po prostu i tam zobaczcie, jaka jest cena yy, tej właśnie spódniczki. Druga rzecz to również jeans. Yy, to jest taka sukienka. Ja w ogóle lubię, uwielbiam jeans, dlatego często wybieram sobie coś po prostu jeansowego. Ona jest taka, wiecie, przedzierana w różnych miejscach. Tutaj z tyłu, z przodu ma taki po prostu czarny napis Ops. I ona też ma tutaj kieszonki, jest taka, wiecie, akurat fajna na lato, tylko jest strasznie tutaj wielka i szeroka i to wszystko się tak tutaj zbiera. Muszę jakoś pomyśleć, żeby coś tutaj jakoś to, nie wiem, zwęzić czy coś takiego. Nawet nie chodzi, że w obwodzie, ale tutaj jest tak odtąd dotąd dużo tego materiału, nie wiem, coś muszę z tym zrobić, bo sukienka na lato bardzo, bardzo fajna. To to są te trzy rzeczy ze sklepu Shein.
Tak jak już mówiłam, linki będą na dole pod spodem. Kolejny, kolejna rzecz, kolejny jeans, słuchajcie. Jest to taka kurtka narzuta jeansowa. Na pewno widziałyście ją już w niejednym tym chińskim sklepie. Ja się bardzo, bardzo długo zbierałam z tym, żeby to kupić, aż w końcu, aż w końcu to się stało. To jest taka, widzicie, kurtka z takim tym wielkim kapturem. Ona jest tutaj na takim ściągaczu wiązana jeszcze dodatkowo na sznurek. I to jest, słuchajcie, wszystko one size i ona nawet na mnie jest też tutaj taka obszerna i nie wiem, jak robią to takie chude dziewczyny, bo one też mają takie kurtki i na nich to wygląda tak fajnie. Na mnie tak dziwnie, no ale zobaczymy. Myślę, że na jesień będzie naprawdę jak znalazł, bo jest to taki gruby, porządny jeans. Ta kurtka jest ze sklepu Newdress, co również Wam podlinkuję, bo nie pamiętam naprawdę cen, to już naprawdę było dość dawno temu. Kolejna rzecz ze sklepu Newdress, moja ulubiona rzecz zresztą, to jest taka dresowa sukienka. Ona jest taka kompletnie prosta, tutaj ma kieszonki, tutaj jest taka jak gdyby przecinana i w środku ma sznureczek, że można sobie to jakoś zwęzić, podkreślić talię lub jakkolwiek chcecie. Ja ją uwielbiam, ją noszę ją namiętnie, już ją prałam, nic się z nią nie stało, bo bałam się, że będzie ten materiał mi się tak kulkował. Nic się z tym nie stało, bardzo fajnie się i przyjemnie nosi i bardzo, bardzo lubię tą właśnie sukienkę. Ostatnią rzeczą jest, słuchajcie, strój kąpielowy i tutaj nawet nie liczyłam jakoś nawet na, na ten biustonosz, bardziej zależało mi na tych majtkach, ponieważ są to takie, jest to rozmiar X L, takie wysokie gacie, takie boczki też może widziałyście na tych chińskich sklepach. Mi powiem Wam szczerze, że nie odpowiada kompletnie kolor tego, tego kostiumu, dlatego e, gdybyście były zainteresowane tym właśnie strojem, e, to możecie śmiało pisać. To jest prawie, ta miseczka jest prawie na mnie dobra. Powiedziałabym, że to jest takie właśnie y, konkretne, no może nie konkretne, po prostu D. A na dupkę to takie X, nie wiem, to jest L, X L to jest, także jeżeli byłybyście zainteresowane tym strojem, to piszcie. To tyle, jeżeli chodzi o Newdress. Teraz słuchajcie, kurtka miętowa z Dressily. Tak jak mówiłam, że jak sprzedam tamtą, to zamówię sobie większą i wtedy ja miałam chyba L-kę. Powiedziałam, że zamówię sobie X L-kę, ale stwierdziłam, że nie, zamówię już największa jaka jest, czyli dwa razy X L-kę. Kurtka jest na mnie dobra, aczkolwiek w biuście mogłaby być jeszcze troszkę większa. Na stronie jest napisane, że to powinno mieć już chyba sto cztery centymetry. Ja tyle nie mam w biuście, także to musi mieć po prostu mniejszy obwód.
klatki piersiowej. Mm, no ale zobaczymy, coś wykombinuję, może trochę piersie mi spadną, bo tak to ona tutaj to już jest nawet, wiecie, tutaj normalnie jest luźna, a tylko ciągle tutaj w tym biuście, nie wiem, czy tutaj mogłabym coś wstawić, no nie wiem, nie wiem, musiałabym pomyśleć. Ja już Wam cenę mówiłam tej kurtki, pokazuję Wam ją tylko po raz kolejny, ale i tak podlinkuję Wam ją. I jeszcze w tym sklepie, słuchajcie, e, zamówiłam sobie kapelusz na lato. On mi się jeszcze nie, nie rozprostował, także uff, nie śmiejcie się. Jeżeli macie w ogóle jakiś pomysł na to, żeby rozprostować kapelusz, on już nie nagrywałam też tego filmu, bo czekałam, aż on się trochę bardziej rozprostuje, ale spójrzcie, on jest dalej jeszcze taki wygnieciony, także jeżeli macie jakieś sposoby, jak robić takie rzeczy, to koniecznie mi powiedzcie, bo on już trochę leży, a się jeszcze nie rozprostował. Taki przepiękny po prostu plażowy, e, kapelusz. Ja lubię kapelusze nosić na plaży, to znaczy czasami trochę mi przeszkadzają, ale, ale lubię, dlatego wybrałam sobie różowy. I kolejną rzeczą to jest również z tego sklepu Dressily. Też Wam to podlinkuję. I mam jeszcze jeden kapelusz, słuchajcie, taki sam. Kupiłam, zanim przyszedł mi jeszcze ten, to ten kupiłam po prostu na plaży. Ten kosztował chyba jakieś dwa dolary. Ten, y, kupiłam, y, na plaży, po prostu szesnaście złotych kosztował. Biały. Możecie mieć po prostu moją, e, wizję, jak wygląda. Nie lubię tylko właśnie, jak one tak opadają. No strasznie to wygląda, naprawdę. O, jakoś to trzeba tak ułożyć, nie wiem, ale tak to znowu nic nie widzę. Nie wiem. Ogólnie podobam się sobie w takich kapeluszach, ale właśnie denerwuje mnie, że to tak opada. To powinno bardziej być takie, o takie sterczące. No nie wiem. Oczywiście rozwaliłam sobie włosy. Nieważne. Yy, I dwie ostatnie już rzeczy. Pierwszą rzeczą są, słuchajcie, spodenki z Tesco. One już idą do prania, także nie zwracajcie na to uwagi. Są spodenki z wysokim stanem. One są takie, wiecie, tutaj luźniejsze. Przepiękny, błękitny kolor. Bardzo fajnie mi się je nosi. Są naprawdę bardzo przyjemne. To jest rozmiar aż czterdziestka, ale potrzebowałam takich dużych. One są na mnie luźne w pasie także, ale ja potrzebowałam właśnie takich luźnych spodenek teraz na lato. E, cena tych spodenek to było sześćdziesiąt złotych w Tesco z F N F-u. I ostatnią rzeczą z chińskiego marketu jest, słuchajcie, torba taka podróżna. Tak się prezentuje. To jest taki, e, bardzo ładny, koralowy kolor. Mm, no to jest, wiecie, takie tworzywo skóropodobne, czy coś takiego, skóra ekologiczna. To jest taka torba po prostu podróżna, to nie jest jakaś wielka torba, taka dla mnie akurat kosztowała czterdzieści, kosztowała czterdzieści pięć złotych w chińskim markecie. I chciałabym Wam powiedzieć o moich okularach, które, y, ostatnio dodałam w nich zdjęcie na Instagramie, one Wam się strasznie spodobały. Ja je również kupiłam w chińskim markecie. Kosztowały dwadzieścia złotych. Ja Wam wstawię zdjęcie te z Instagrama, bo one, ja je zostawiłam w samochodzie, nie chciało mi się już po nie teraz biec.
One kosztowały dwadzieścia złotych, pytałyście mnie właśnie o to, ale były one tylko jedne, jedyne. Zazwyczaj w ogóle w takich chińskich marketach, jak są okulary, to są takie pojedyncze egzemplarze. I to tyle, jeżeli chodzi o mój dzisiejszy haul. Mam nadzieję, że przypadł Wam do gustu. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie, trzymajcie się ciepło, do zobaczenia. Pa, pa!